Witajcie kochani, dzień dobry. W Ewangelii według świętego Jana w 20 rozdziale znajdujemy opis wydarzeń, które rozegrały się po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Kiedy Pan Jezus zmartwychwstał, to ukazał się swoim najbliższym uczniom, apostołom, ale wśród tych apostołów nie było jednego z nich, a mianowicie Tomasza. I kiedy Tomasz usłyszał od swoich przyjaciół, że Jezus zmartwychwstał, to nie uwierzył. Tomasz powiedział, dopóki nie zobaczę śladu gwoździ na jego dłoniach i nie włożę swojej ręki w jego bok przebity, to nie uwierzę. I ewangelista Jan pisze, że po 8 dniach Jezus ukazał się także Tomaszowi. Jezus powiedział do Tomasza: spójrz na ślady gwoździ w moich dłoniach i włóż swą dłoń w mój bok, a nie bądź bez wiary, lecz wierz. I wtedy dopiero Tomasz powiedział: Pan mój i Bóg mój. Jezus mu odpowiedział: uwierzyłeś, bo zobaczyłeś? I dodał jeszcze: błogosławieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Tym, kochani, jest sedno wiary. My, Polacy, najczęściej wychowywani w religii tradycjonalnej, narodowej w Polsce, katolickiej, od małego mieliśmy wpajane, że wiara jest jakimś obrządkiem, wszelkie obrazy, figury, to co widzimy ma pobudzać nasze zmysły, ale tym nie jest wiara. W 11 rozdziale listu do Hebrajczyków mamy napisane, że wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy, przeświadczeniem tego, czego się spodziewamy. My nie widzimy Boga, ale człowiek wierzący, chrześcijanin ma wiarę, ma tą pewność, że po śmierci Boga zobaczy. To, co powiedział Pan Jezus, jest kluczem do tego, aby zrozumieć, czym jest prawdziwa wiara. Jeszcze raz, Jezus powiedział do Tomasza: uwierzyłeś, bo zobaczyłeś? Tak więc wiara nie jest pewnością tego, co widzimy, bo jest to stwierdzenie faktu. Ale błogosławieni są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Tym jest wiara żywa.
W Boga. Możesz zadać pytanie w takim razie, skąd mam mieć pewność, że Bóg rzeczywiście istnieje? Skieruj się do Jego słowa, tak jak ja to zrobiłem. Kiedyś byłem katolikiem tradycjonalnym, pokładałem ufność swej religii, byłem praktykującym katolikiem. Ale dzisiaj dzięki łasce Bożej jestem chrześcijaninem opierającym swoją wiarę na Biblii, na Bożym Słowie. Tak więc jeśli skierujesz się do Jego Słowa, zobaczysz Boga w Jego Słowie. To Słowo zacznie przemieniać cię i twoje serce. Tego ci życzę z całego serca. Niech Bóg ci błogosławi. Pozdrawiam.